Kolejny punkt. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej niezabudowanej położonej w Kole przy ulicy Orzeszkowej. Ponownie pani naczelnik.
Szanowni Państwo, przedstawiam Państwu projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej niezabudowanej położonej w Kole przy ulicy Orzeszkowej. Działka o numerze geodezyjnym dwadzieścia dwa, arkusz mapy trzydzieści, jej powierzchnia to dwieście osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Wyżej nieruchomość jest niezabudowana, położona na terenie, dla którego obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Starego Miasta Koła. Jest to teren zabudowy mieszkaniowej, jednorodzinnej i usługowej, oznaczony symbolem trzydzieści M N łamane na U. Wartość rynkowa nieruchomości to kwota dwadzieścia pięć tysięcy sto złotych. Zbycie nastąpi w trybie przetargu ustnego nieograniczonego. Jeszcze tak tylko chciałam na marginesie dodać, że jest to projekt uchwały powtórzony z roku ubiegłego, gdzie była tutaj prośba Państwa radnych, abyśmy ten projekt przełożyli na kolejny rok. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o opinię Komisji Gospodarki Komunalnej.
Opinia negatywna.
Dziękuję. Zanim oddam głos pani radnej Ewie Lewickiej, szanowni państwo, to jest, yy, tak powiedziała pani naczelnik, ta uchwała już wraca, yy, projekt uchwały wraca kolejny raz yy, do procedowania. Argumenty, jakimi yy, kierowali się radni, nie podejmując uchwały w poprzednim yy, okresie, były takie, żeby działka, która należy do miasta, yy, jeszcze ją wstrzymać, nie sprzedawać, ponieważ nie wiemy, co dalej będzie, czy w ogóle będzie ta inwestycja realizowana przy ulicy Żelaznej. Dlatego myślę, że chociaż już widzę po, po wynikach, że raczej ta uchwała przejdzie, ale bym apelował do państwa radnych, żeby tą działkę zatrzymać jeszcze jako majątek miasta, bo wiemy, że kiedy ta inwestycja powstanie, ta działka może po prostu nabrać wartości. Można powiedzieć proste dbanie o budżet, bo kto dzisiaj z państwa radnych miałby działkę w takim mieście, w takim punkcie, kto by komuś sprzedał, wiedząc, że za chwilę będzie budowana jakaś inwestycja robiona, gdzie ta działka potencjalnie może wzrosnąć o któryś procent. Tylko taka moja lekka uwaga. Tak samo będzie z ulicą, z działką przy ulicy Żelaznej. Uchwała, można powiedzieć, ta sama. Ja konsekwentnie będę przeciwny, tak jak poprzednim razem, żeby nadal działka była miasta, a w odpowiednim momencie wtedy ją sprzedamy, kiedy już ta cena adekwatnie wzrośnie do atrakcyjności lokalizacji. O głos prosiła pani radna Ewa Lewicka. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo radni, panie burmistrzu, pani skarbnik. Ja to samo, o to samo spytam, co spytał pan przewodniczący Sobolewski. Dlaczego już jest sprzedaż tej działki? W takim tempie jest prowadzona jako projekt uchwały, żebyśmy procedowali na dzisiejszej sesji, nie czekając na dalsze postępowanie, jakie może być związane z sąsiedztwem i budową, y, która ma tam powstać. I dlaczego y, tak drożeją działki w mieście Kole, a ta wycena pozostała taka sama?
Już odpowiadam. Projekt uchwały...
Ja też jestem za tym, żeby tą działkę pozostawić i jeszcze odczekać do czasu, bo przecież nie mamy takiej potrzeby, żeby nagle ją sprzedać, bo jest konieczność, nie wiem, czegoś zakupienia, czy tym bardziej, że już tyle sprzedaży działek nastąpiło i ten paragraf y, pani skarbnik nam przypomni, jaki, y, jaka kwota jest już uzysku sprzedaży działek w naszym budżecie. My chyba już pięćdziesiąt procent zrealizowaliśmy, o ile pamiętam.
W roku bieżącym? Nie, nie, w roku bieżącym na pewno nie.
Tak?
Jest kwota chyba, o ile się nie mylę, dwa miliony czterysta trzydzieści tysięcy zaplanowane.
Tak, coś było powyżej dwóch milionów, a w tej...
Ale na pewno jeszcze nie mamy pięćdziesięciu procent.
To znaczy, słuchajcie, majątek miasta to jest majątek miasta, to jest coś, co stanowi jakąś naszą wartość, zabezpieczenie. Właśnie, jeżeli nie będziemy mogli y, uzyskać jakiegoś stosownego kredytu lub y, subwencja na przykład będzie tak niska, a są obiekty szkolne i nie tylko pięćdziesiąt procent będziemy dokładali do utrzymania naszych jednostek oświatowych, ale powiedzmy sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, to skąd wtedy pozyskamy środki, żeby po prostu utrzymać ten budżet płynności finansowej? Myślę tu o przyszłych radnych zasiadającej na tej sali sesyjnej. Dziękuję.
Sprawdziłam, na ten rok mamy zaplanowane dwa miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, jeśli chodzi o sprzedaż nieruchomości.
Pani Przewodniczący, żeby pani naczelnik była uprzejma odpowiedzieć, dlaczego tak niska jest ta wycena i dlaczego w takim tempie sprzedajemy?
Oczywiście. Odpowiadam. Wycena jest potwierdzona aktualizacją operatu szacunkowego z dwudziestego siódmego marca. Rzeczoznawca potwierdził jej wartość sprzed roku. Projekt uchwały tej ulicy, jak i, czy tej działki, jak i następnej pojawił się w konsekwencji sesji Rady Miejskiej z kwietnia poprzedniego roku, gdzie była prośba, aby ten projekt przedstawić jeszcze raz za rok, gdzie wtedy być może ta wartość działki wzrośnie. Stąd tylko i wyłącznie jest projekt uchwały przedstawiany.
Pani naczelnik, dwudziestego siódmego marca, dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty, ale przecież materiały miałyśmy, mieliśmy już,
Tak.
Ubiegły rok.
a ubiegły rok, no ale w tym roku nie było y, nowej wyceny.
Była aktualizacja operatu szacunkowego jest możliwa zgodnie z ustawą o gospodarce nieruchomościami.
Tym bardziej.
Rzeczoznawca bada ponownie i ma obowiązek stwierdzić, czy wartość nieruchomości wzrosła, czy też nie.
Bo chyba w mieście od podmiotu prywatnego nikt nie kupi w takiej kwocie działki w takim miejscu. To jest moje zdanie.
To jest tylko i wyłącznie wartość rynkowa, natomiast kwota do przetargu zawsze może być inna.
Przepraszam.
To jest tylko projekt uchwały przygotowany na wniosek państwa z zeszłego roku, także tylko i wyłącznie.
Dobrze, dziękuję. O głos prosiła pani radna Urszula Pękacz, bardzo proszę.
Dziękuję. Pani naczelnik, mam pytanie. Czy jest nabywca na tą działkę na, przy Orzeszkowej, na tą żelazną?
Od roku poprzedniego wnioskodawca nie zwracał się do nas z prośbą o nabycie.
Czyli na dzień dzisiejszy nie ma nabywcy, bo co myślę, proszę Państwa, często jest tak, że wpływają wnioski, o ile dobrze rozumiem, o zakupienie jakiejś kolejnej działki.
Nie, nie.
I wtedy, jeżeli my tu przyjmując, wstrzymamy, mówiąc kolokwialnie, sprzedaż działek, to wtedy co? Na taki wniosek musi Pani negatywnie danemu mieszkańcowi odpisać, czy potencjalnemu nabywcy?
Tak, stąd właśnie projekt uchwały jest przygotowywany celem podjęcia decyzji, czy sprzedajemy, czy też nie sprzedajemy.
Czy tutaj... Dobra, dziękuję.
Wnioskodawca w poprzednim roku był i w poprzednim roku projekt uchwały był przygotowany i zgodnie z sugestiami państwa radnych przeniesiony na ten rok.
Proszę.
Pani naczelnik, bo teraz rozumiem, że nie ma wnioskodawcy na kupno tych działek.
W tym roku przez cały rok nikt więcej nie zwracał się o tą nieruchomość.
No to pytam po raz drugi, czy ponownie, dlaczego spieszymy się ze sprzedażą tych działek, zarówno na przy ulicy Orzeszkowej i Żelaznej, skoro wiemy, że ma tam powstać inwestycja i wtedy wartość tych działek na pewno będzie większa i ważna, a może się okazać potrzebna dla nas.
Nie spieszymy się.
Ad...
Już może, może odpowiem, jeśli pani radna pozwoli.
Ad vocem pan burmistrz.
Jakby idziemy tropem tego, co państwo radni na rok temu de facto na sesji mówili, że podejdziemy do sprzedaży tych działek za rok, zobaczymy, czy ich wartość się zmieni. I dlatego też idąc tropem sugestii państwa radnych, jeszcze raz zaproponowaliśmy, zaproponowaliśmy tylko te uchwały. Tylko z tego powodu i tu równie dobrze możecie państwo odrzucić i nie chcieliśmy zdejmować tych uchwał, już też wytłumaczę, dlaczego nie chcieliśmy z porządku obrad zdejmować tych uchwał, bo wiem, że opinia komisji była negatywna, dlatego żeby po prostu nie posądzano nas o jakąś niegospodarność, bo jakieś pieniążki, co prawda drobne, to jest kilkaset złotych, ale wydaliśmy na uaktualnienie operatu szacunkowego, więc nie chciałbym być potem posądzony o jakąś niegospodarność, że zdejmuję projekt uchwały, a prawda ten. I tylko dlatego ten projekt zaproponowaliśmy.
Dziękuję. Ad vocem pani Urszula Pękacz, bardzo proszę.
Dziękuję. Pani naczelnik, tak, uchwała nie została podjęta w ubiegłym roku, pomimo że był wniosek złożony, był potencjalny nabywca. Czy on wycofał swój wniosek? Czy ten wniosek jest nadal aktualny?
Wniosek jest cały czas aktualny w aktach sprawy, natomiast pan się nie odzywał, jak gdyby już przypuszczam, że nie jest zainteresowany.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Widzę, że wyczerpała się lista mówców. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie sprzedaży, wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej niezabudowanej położonej w Kole przy ulicy Orzeszkowej? Proszę oddać głos. Ale już pani zagłosowała. No, nic się nie zrobi. Szanowni Państwo, zamykam. Zamykam. Pani radna reasumpcję tylko na ulicy Wiejskiej, no tutaj nie ma takiej możliwości. Szanowni Państwo, zamykam, zamykam głosowanie. Głosowało piętnastu radnych, dziesięć osób za, cztery osoby się wstrzymały, jedna osoba jest za przez pomyłkę, żeby nic się nie stało. Szanowni Państwo, uchwała, <laughs> uchwała nie została podjęta.